Zmiany w obostrzeniach i reżimie sanitarnym dotarły także do branży lotniczej od tego weekendu. Z wejścia na lotnisko Ławica zniknęły termometry mierzące temperaturę podróżnym.
I również wejścia, wyjścia do terminala, które do tej pory były zamknięte, będą otwarte. Zatem już nie tylko głównym wejściem na lotnisko wejdziemy, ale także pozostałymi również.
W ten sposób port lotniczy szykuje się na rozpoczynający się właśnie sezon wakacyjny. Pod koniec czerwca z Ławicy zostaną uruchomione dodatkowe loty. W tym roku będzie ich rekordowa liczba. czterdzieści dziewięć tras, w tym na Kubę czy na Tajlandię. Szersze otwarcie lotniska to nie jedyne zmiany w reżimie pandemicznym. Przypomnijmy, że od wczoraj możemy pójść na koncert w plenerze. Na ten moment uczestnicy mogą zajmować jedynie co drugie miejsce na widowni, a jeśli wydarzenie jest bez wyznaczonych miejsc siedzących, należy zachować dystans półtora metra między widzami lub słuchaczami. W wydarzeniu nie może uczestniczyć więcej niż dwieście pięćdziesiąt osób. A od poniedziałku czekają nas zmiany w komunikacji miejskiej. O jedną czwartą zwiększy się liczba miejsc w autobusach i tramwajach. Będzie mogło nimi podróżować tylu pasażerów, ile wynosi siedemdziesiąt pięć procent pojemności pojazdu. W wirze pandemicznych poluzowań najważniejsze jest, by nie odlecieć i zachować zdrowy dystans. Tomasz Wesołowski, Puls Dnia.